Kopia gry została dostarczona przez wydawcę, firmę Electronic Arts. Serdecznie dziękuję. Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w trzecim odcinku z The Sims 4 Dochodowe Hobby i dzisiaj zrobimy troszkę coś innego. Elsa rozwaliła system i najpierw zapytała się Enrique, czy chce być jej chłopakiem, po czym chwilę później stwierdziła, że jednak to jest za mało i poprosiła go o rękę. <laughs> Oświadczyła mu się, słuchajcie, poszli na randkę, randka im poszła dobrze i po tej randce Elsie odwaliło, stwierdziła, że ona po prostu chce z nim brać ślub. No i co? No i się zgodziłam. No czemu miałabym tutaj stać na drodze tej cudownej miłości? Zobaczcie, <laughs> obojętność. <laughs> Tak, Enrique jest wciąż obojętny, ani wstręt, ani zauroczenie. Może warto byłoby lepiej się poznać i duża satysfakcja teoretycznie, więc <laughs> wydaje mi się, że jest to całkiem taki, powiedzmy, udany związek, ale też tak nie może do końca, on nie jest w 100% zaangażowany. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. W każdym razie ślub bierzemy i bierzemy go dzisiaj. Jeśli chodzi o nasz biznes, to udało mi się cudem zdobyć jedną gwiazdkę. Mamy też 2 punkty do rozdysponowania, więc ja myślę, że fajnie byłoby sobie tutaj zainwestować w tę opcję, czy chcesz napiwek. Mamy też do wyboru jeszcze namów na zakup. Wtedy Enrique będzie mógł po prostu lub inny pracownik namawiać klientów na to, żeby coś kupili. I mamy też opcję inspirująca historia biznesowa. Tego w sumie nie czytałam. Enrique może dzielić się swoją historią założenia małej firmy, by inspirować innych i wzmacniać związki. Jego opowieść może też zanudzić simów, co negatywnie wpłynie na ich relacje, ale to nie powinno go powstrzymywać przed dzieleniem się z innymi wiedzą, jaką zdobył podczas swojej biznesowej podróży, ale mi się to wydaje najciekawsze. Gdy firma jest otwarta, klienci będą chętniej dawać cyfrowe napiwki i dorzucać dodatkowe simoleony przy różnych płatnościach, by wesprzeć małą firmę, którą prowadzi Enrique. Dalsze inwestowanie w ten bonus sprawi, że klienci staną się jeszcze hojniejsi. Dobra, inwestujemy tutaj i zainwestujemy tutaj aż 2 punkty i zobaczymy później, jak będziemy mieć kolejne punkty, w co sobie dalej będziemy inwestować. Raczej bardziej mnie tutaj kusi ta ścieżka, ale na razie inwestujemy sobie tutaj, więc jak to się dalej potoczy, to zobaczymy. Punkty mamy rozdysponowane. Cudownie. Podróż duszy. Ja nie wiem, co ty chcesz z tą podróżą duszy, ale na razie nic się z tym bawić nie będziemy. I słuchajcie, będziemy mieć jeszcze jedną pracownicę, ale to w kolejnym odcinku. A dzisiaj tak ogarniamy tutaj ten nasz mały biznesik. Co ja Wam jeszcze chciałabym pokazać? No poziom reputacji, musiałam sobie kichnąć, poziom reputacji nielegalna i obiecujące przedsięwzięcie jedna gwiazdka. Obiecuję, że postaram się, żeby na kolejny odcinek były już 2 gwiazdki, ale powiem Wam, że grałam całe popołudnie i Tak jakoś, no za mocno się, za wysoko się nie wzbiłam <laughs> na wyżyny tutaj tego biznesu. Dobra, lecimy, bo ja przygotowałam parcelę, ty już się obudź, chłopie, bo to czas ślub wziąć. Moją ukochaną parcelę, którą budowałam dla Was sama, w sensie dla Was i na potrzeby Damy na Wsi. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądali Wiwienkę. To jest parcela, którą macie udostępnioną. Ona jest tutaj w mojej galerii, możecie ją sobie pobrać. Po zdjęciu wiem, że nie wygląda obiecująco, ale zaraz tam wskoczymy, to sami zobaczycie, że jest naprawdę świetnie. Ja kocham tą parcelę, bardzo mi się tam fajnie gra, więc myślę, że Wam też się ona przyda. I przypominam, kochani, że będziemy mieć rozdanie, więc jeżeli jeszcze nie zostawiliście suba, to zostawcie tą subskrypcję i wskakujcie na Instagrama, bo obserwowanie na Instagramie i tak będzie wymagane do tego rozdania, a myślę, że filmik z rozdaniem wrzucę Wam już w tym tygodniu. Ja to nagrywam jeszcze w zeszłym, w sensie nagrywam to w sobotę, ale Wy to zobaczycie w przyszłym tygodniu, więc tak jakby, no nieważne, w każdym razie tak, będzie w tym tygodniu, w którym to oglądacie. I co? Organizujemy wesele. Enricio, Enricio, ty się musisz tym zająć, kochany. Wiem, że ja dużo gadam zawsze na wstępie, nie tutaj. Tutaj, proszę bardzo, planuj spersonalizowane, nie, weźmiemy to zwykłe wydarzenie, bo spersonalizowane to jest to ze ślubnych historii, tak się chyba ten pakiet rozgrywki nazywał, a ja nie chcę takiego zorganizowanego. Czy coś się zmieniło w domku? Zmieniła się jedna rzecz, kochani. Ja zrobiłam tutaj takie przejście jeszcze dodatkowe z tego gabinetu, można powiedzieć, w którym pracuje zazwyczaj Enrique. Połączyłam to z domem, bo mi nie pasowało, że oni zawsze chodzą naokoło, więc teraz jakby padało czy coś, to mogą sobie przejść tutaj budynkiem. A, i tu dodałam jeden kosz na śmieci i dodałam też taki oto ten uroczy rower naszej, powiedzmy, że Elsy. I chyba nic więcej się nie zmieniło. Chyba światła jeszcze dodawałam, coś kombinowałam, a może nie. No w każdym razie nie kojarzę, żeby tu się jeszcze coś pozmieniało, a dywan przesunęłam, więc takie tam delikatne, kosmetyczne zmiany, bo teraz, ojejku, mój pies się obudził. <laughs> Shadi, cudownie, tak, teraz czuję, że już mam ponagrywane, bo oni teraz tutaj śpią w tej sypialni, więc tutaj ta sypialnia jest teraz bardziej taka pustawa. Dobra, lecimy, mam nadzieję, że mi da nagrywać. Słuchajcie, musiałam zrobić cięcie, bo namęczyłam się strasznie, nie mogłam zrobić w ogóle tego wydarzenia. Planuj wydarzenie ślubne. Zobaczymy, czy teraz będzie działało to takie z podstawki właśnie, bo nie chcę tego ze ślubnych historii. Lecimy, miejmy nadzieję, że będzie działało. Od razu najpierw sprawdzę, czy mam tutaj tę parcelę, której potrzebuję. Jak nie będzie, to się zdenerwuję. Jest! Cudownie, możemy zrobić w ten sposób, więc nie będziemy korzystać ze ślubnych historii, tylko zrobimy sobie takie standardowe wesele, po prostu jakie zawsze mogliśmy robić, zanim wyszły standardowe ślubne historie. <laughs> Dobra, goście zaplanowani, wybrani, żywieniowca sobie Weźmiemy, wynajmiemy. Miksolog, a nie, żywieniowca nie chcę, nie jest mi potrzebny żywieniowiec, bo tam chyba nawet nie ma kuchni, więc to nie, ale na pewno miksologa weźmiemy i muzyka sobie weźmiemy, bo tam jest sprzęt, żeby na nim grać. Lokal weselny, tak, Henford. I co? Lecimy, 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 tylko kurczę, czy ja przygotowałam suknię ślubną naszej Elsie? Dobrze, no trudno, nie przygotowałam. Będziesz miała ślub w tym, w czym ślub będziesz miała. Co ty masz na sobie, dziecko? Nie, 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 to nie jest sukienka, w której ja chcę, żebyś ty brała ślub. Mimo że nie jest najgorsza, to ja mam dla ciebie lepszą kieckę. Twoja oficjalna jest już bardziej zdatna. O tak, proszę bardzo, taka piękna, piękna oto kiecka, zupełnie niezamierzony ślub, dlatego nie będziemy tutaj na niego poświęcać nie wiadomo ile czasu. Weź ślub, tak? Słuchajcie, od razu, czemu nie możemy od razu wypić coś? Niech goście oglądają ceremonię. Dobrze, idziemy tutaj. Wyślij w stronę ołtarza, przejdź alejką, przejdź alejką. Czekajcie, gdzie tu jest ten łuk? To jest ten łuk. Fantazjuj, weź ślub z Simką o imieniu Elsa, tak, oczywiście. Leć, brać ślub z nią, tylko ja mam nadzieję, że ty weźmiesz, że ona weźmie twoje nazwisko, a nie ty jej, co? Ja cię kręcę, nie spodziewałam się, że będziemy brać tutaj ślub. W ogóle mam tyle wspomnień z tym miejscem. <gasps> Jejku! Jak pięknie! O! Musiałam im cyknąć focie, ale teraz ci goście, zobaczcie, tacy potatuowani przez Enrique. Każdy ma tatuaż właściwie. To jest jedna rzecz, która mi się tak średnio podoba, jeśli chodzi o ten dodatek, że jak na przykład chcecie szybko sobie zbudować dobrą firmę, w sensie salon tatuażu, który się będzie dobrze rozwijał, to musicie masę simów wytatuować i później, jeżeli na przykład nie chcecie, żeby każdy sim był wytatuowany, no to jest lekki problem, bo wszyscy chodzą wytatuowani. <laughs> Ale no cóż, można fajnie te tatuaże później też usuwać, więc jeżeli pamiętacie, komu zrobiliście i chcecie go od razu usunąć, no to powiedzmy, że da się to jakoś rozwiązać. Ale okej, teraz skupmy się na nich, bo to oni są tutaj kochani dzisiaj najważniejsi. W sumie to nie była kiecka ślubna, ale i tak ładnie wygląda. Mogłam ci jakieś ładniejsze włoski jeszcze dać, w sensie te są piękne, ale takie bardzo codzienne. No ale powiedzmy, że ty lubisz tak. O, no ładna z nich para. Ładna, ładna, ładna parka. Pięknie, dobra, wymieńcie się tymi obrączkami. Komu dzwoni budzik? Albo telefon. Tum, tu, tum, tum, tu, tum, tum, tu, tum. O, dostała piękny ring. Tum, tu, tum.
Tum, tum, tu, tum, tum, tu, tum, tum, tu, tum. <laughs> Tum, tum, tu, tum. No i co? I po sprawie, kochani. Udało się. A właśnie, bo ja wam nie powiedziałam, <laughs> dlaczego my ten ślub wzięliśmy. Zapomniałam totalnie, bo wypadło mi wydarzenie. I on tutaj miał nastrójnik, żeby wziąć ślub w ciągu 7 dni. Wtedy dostaniemy hajsik. I proszę, dostaliśmy. Udało się, bo to były warunki spadku. Więc dlatego, kochani, też tym bardziej to, że Elsa się oświadczyła, pasowało mi pod to wydarzenie dodatkowe, które mi wyskoczyło, żeby wziąć ślub w ciągu 7 dni. Stwierdziłam, że to jest cudowny zbieg okoliczności i jeżeli on ma dostać jeszcze dodatkowo hajs za to, a ona się oświadczyła, to jakże tutaj nie skorzystać z tej okazji, ślub trzeba wziąć. Weź pierwszy kawałek, a ja nawet nie ogarnęłam tutaj żadnego tortu ani nic. Ale dobra, niech będzie, napełnij fontannę, nie mamy żadnego ciasta, totalnie, totalnie nie jesteśmy na to przygotowani. Czy tu był gdzieś stolik na tort? Czy go nie było? Przy okazji możecie zobaczyć, jak ta parcela wygląda jesienią, bo ja ją ogrywałam latem, przynajmniej scenka tutaj była latem. Słuchajcie, chyba tak, więc musimy się obyć bez tortu, ale zrobimy sobie zdjęcie, zrobimy sobie romantyczne zdjęcie z Elsą, oczywiście, że tak. Musimy ją w ogóle dodać do rodziny też. Nie wiem, to wesele jakoś nie będzie wybitne, ale mi też nie zależy na tym, żeby tutaj jakoś, nie wiem, cały odcinek poświęcać na ich wesele, bo to jest taki dodatkowy motyw. Zresztą Enrique też jakoś wielce zaangażowany nie jest. No mówię, gdyby nie spadek, <laughs> to pewnie by się z nią nie hajtnął, ale jako że ten spadek nam wyskoczył, no to się hajtnęliśmy, no. Jak to zdjęcie wyszło? Wiecie co, ja zrobię jeszcze jedno na wszelki wypadek. Zrób zdjęcie romantyczne zdjęcie z Elsą. Zróbcie sobie jeszcze jedno, bo ja jestem ciekawa. Ej, ładne jest! Mega ładne, powiesicie sobie na ścianie. Dobra, już nie gadaj z gośćmi, tylko cyknij sobie zdjęcie romantyczne jeszcze jedno z Elsą. Suknia może nie jest biała, ale jest całkiem taka elegancka i się nadaje na ślub, tak myślę sobie. Wypijemy sobie zaraz jakiegoś drineczka jeszcze. Ćwicz, nie ćwicz, ja chcę zamówić drina. Czemu nie mogę? Mogę, mogę, mogę? Ej, kobito, przestań gadać, proszę obsługiwać. Czy to są dwa takie same zdjęcia? Nie, się różnią. Dobra, dwa mi wystarczą, nie musimy mieć nie wiadomo ile tych zdjęć. Pocałujcie się. No oczywiście, że tak. Intymność. Brrrr. Postaraj się, to nie, więcej opcji. Czy tu będzie jakiś taki wybitny, specjalny? Nie widzę. No dobrze, gratuluj ślubu, romantyczne. Proszę bardzo, buziak. No i oczywiście ją wprowadzimy zaraz, więc tak, buziaczek, buziaczek. I ją wprowadzimy do nas. Cudownie. O, mamy srebro, więc nie jest źle. Chciałabym, żebyście sobie jeszcze tutaj zatańczyli, tylko nie ma muzyki.
No właśnie, nic nam tutaj nie gra. Halo, halo, ale my tu mieliśmy jakiś chyba głośnik też, czy nie? Może go usunęłam. No trudno, no to trudno. Ćwicz przygotowywanie. Dlaczego ona nic nie robi? Słuchajcie, poproś o toast, wznieś toast. Możemy to tak zrobić? Idźcie wznieść toast. Wznosimy toast, kochani, wznosimy toast. Elsa też byś mogła wznieść z mężem. A właśnie, jak ty się nazywasz teraz? Dobrze, tak samo się nazywasz. A ona? Czemu jej się nie zmieniło nazwisko? No dobra, będziemy jej musieli zmienić na nazwisko męża. I co, ty w końcu nie wypiłeś chyba tego drinka? Świetnie, nam idzie, przyrządź drinka. Sam sobie możesz zrobić drinka. Toast się nie udał. No, ślubne historie to są ślubne historie, dlatego ja średnio lubię te ślubne historie. Poproś o toast. No, ale to się powinno zaliczyć, że wypiłeś. Nie, nie zalicza się. Okej. No dobrze, kochani, to ja myślę, że moglibyśmy powoli kończyć to cudowne wesele, bo miejsca na ciasto i tak nie mamy. Chyba że ja może planowałam. O, tutaj sobie jakie ploty urządzają, proszę. <gasps> Don Lotario, jaki tutaj odpicowany. Jeszcze tak ogarniam wzrokiem, czy gdzieś jest szansa, żeby było miejsce na tort, ale ewidentnie nie. Ale i tak kocham tę parcelę. No dobrze, chyba że może tort na stole? Może tak to planowałam? No cóż, no nie pamiętam. Dobra, kochani, kończymy to cudne wesele, więc to było naprawdę tak <laughs> ekspresowe. Gratulujemy nowo zawartego małżeństwa. Czy chcemy się wprowadzić razem? Tak, chcemy się wprowadzić. Elsunia się wprowadza do naszego tutaj Enrikusia i pięknie, mamy to. Wracacie teraz już na chatę, do domciu. Nie przeciągamy, powiesimy sobie nasze cudne zdjęcia. Powiem Wam, że ten ślub wyszedł nam ekspresowo. Ja się naprawdę nie spodziewałam, że my to tak szybko ogarniemy. Może nawet zdążymy jeszcze jutro otworzyć biznes na chwilę. A tak, tylko hajs mi w głowie, nie? Enrique, gdzie ty biegniesz? Weź, już nie biegnij, tylko lecimy. Jeszcze Elsa. A, i zapomniałam Wam powiedzieć, że przeniesiemy sobie kontrolę przełącz kontrolę na Enrique, że ja zrobiłam Elsę wiedźmą, bo ja też zapomniałam, że ona jest wiedźmą. I chyba też dlatego to tak robiłam, bo Elsa w trójce była też czarownicą, więc może to mnie skłoniło do tego. Tak, po dobrym ślubie trzeba sobie dobrze poćwiczyć. Czy przeniesiemy tutaj Elsę? Czy przeniesiemy tutaj Elsę? Przełącz kontrolę. Przeniesiemy sobie tutaj Elsę. Od razu jej nazwisko zmienię. Escareno. Oczywiście użyjemy sobie do tego MCC i mamy Elsa Escareno. Oczywiście, że tak, pięknie, cudownie. Elsunia, masz już nazwisko po swoim cudownym mężu Escareno. Nie pomyliłam się? Escareno. Dobrze, nie pomyliłam się. I co, Elsa, co ty masz w ogóle w wyposażeniu? To będzie śmieszne, że ona jest wiedźmą. Ja zapomniałam totalnie o tym, ale dobrze, będziemy sobie mogli z nią czarować. Albo nie, zobaczymy, bo głównie się i tak będziemy tutaj skupiać na tatuowaniu, ale jako że Elsa jest tutaj czarownicą, to może nam się to w mniejszym lub większym stopniu przyda. Ty sobie, chłopie, ćwiczysz. Ja bym chciała wasze zdjęcia gdzieś tu powiesić. Zobaczymy, jak te zdjęcia wyszły. No powiem wam, że się nie spodziewałam takiego obrotu spraw, że oni tak szybko tutaj pójdą naprzód. Powiesimy sobie te fotełki, powiesimy sobie te fotełki. Ej, no ładne są, kurczątko, szkoda, że są takie małe. Obróć zdjęcie, nie, dodamy sobie ramkę, białą czy czarną? A dodajmy sobie czarną i tutaj też sobie dodamy ramkę taka w ich kolorze, nie? Cała chata jest czarna, więc niech będą i te ramki czarne tutaj. O, zrobimy to sobie w ten sposób. Może gdzieś później przewieszę w jakieś fajniejsze miejsce te zdjęcia, ale póki co mi się podoba. Może jedno tutaj, a niech będzie tak, o. No bosko. Bosko, bosko, bosko. No i co, chłopie, no usidliła cię. No nie spodziewaliśmy się, że tak szybko wyjdziesz za mąż, ożenisz się, kochany, ożenisz się, ożeniłeś się. Nie wyszedłeś za mąż, ale wszystko przed tobą, mamy pierwszą żonę, może będziemy też mieć pierwszego <laughs> męża, kto wie. Dobrze, kochani, przypominam ogólnie o zostawieniu łapki w górę. Jeżeli ta seria Wam się podoba, to zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło, będę wiedziała wtedy, że faktycznie Wam się ta seria podoba. I jedna rzecz, skarby wy moje kochane, słuchajcie, ostatnio sprawdzaliśmy i bodajże chcieliśmy się wybrać na garncarstwo i koleżeństwo i był to wtorek i tutaj Iverstad nie było nic, totalnie nic nie działało. Ale taka informacja dla Was, że w czwartki w Gammelvik działa. Testowałam, sprawdziłam, poszłam sobie w czwartek między 17 a 22 i faktycznie były tam normalnie stoiska do garncarstwa i były też te piece, więc można było sobie ze wszystkiego skorzystać. Nie mam pojęcia, dlaczego tutaj się nie pojawiło. W każdym razie w Gammelviku się pojawiło w poprzednim tygodniu, więc może to jest kwestia tego, że nie wiem, że tutaj to miejsce jest zbadżone czy coś. Nie mam pojęcia, ale jak już Elsę mamy ogarniętą i taką bardzo szczęśliwą, magiczne chwile, świetne zdjęcia. Co ty tu jeszcze masz, kochana? A młoda para, ckliwe zdjęcie policyjne? A? Zdjęcie tego typu raczej nie powinno się pokazywać w rodzinie. No dobra, a ja chcę Wam jeszcze pokazać jej cechy. Wredna, romantyczka, miłośniczka urody, idealistka, wrażliwa i szybko się uczy. I ja bym chciała, żeby Elsa tutaj mi pokazała, jak się bawić z garncarstwem, bo my tego jeszcze nie sprawdzaliśmy, więc myślę, że to jest idealny motyw. <laughs> Tak, w ogóle to jest wasza noc poślubna, nie? Mhm, okej. 17 to właściwie wieczór poślubny i ja cię przebiorę, kochana, w coś takiego, o, może być. No nie powiem, żebyście wy jakoś bardzo przeświętowali ten ślub, ale wy nie jesteście też jakoś bardzo wylewni w stosunku do siebie, tak? To mój znowu głodny psiak.
<laughs> A, co pół godziny. On ma takie fazy, że jadłby co pół godziny. Albo nie je powiedzmy przez kilka godzin i nic go nie interesuje i w ogóle nie chce jeść, a później co pół godziny by chciał jeść, więc... Tak, Szadziu, pięknie skarżysz się na mnie, że cię nie karmię. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Zdobyta umiejętność garncarstwa, no ale dosłownie przed nagrywkami zjadł, więc nie będę mu teraz znowu wsypywać, bo pęknie ta moja mała kulka. Elsa rozpoczęła naukę garncarstwa, wytwarzaj obiekty ceramiczne za pomocą koła garncarskiego oraz glazuruj je za pomocą pieca do wypalania, odblokowując kolejne projekty z każdym zdobytym poziomem umiejętności. Nie no, masakra, jak on mi będzie tak miauczał w tle. No ale okej, przyjrzyjmy się na razie Elsie, bo to jest mega, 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 mega ciekawe. Fajna opcja, chciałam, już Wam chyba mówiłam też, że chciałam się zapisać na garncarstwo i spróbować sobie coś ukleić z gliny. To wydaje się mega, mega fajne i kreatywne. Według doniesień w internecie t-shirty festiwalu są teraz na topie. Nie, dzięki, nie chcę się tam wybierać. Stowarzyszenie też mnie nie interesuje. Przyspieszę czas, jestem ciekawa, co jej wyjdzie i jak będzie wyglądało to wypalanie, później malowanie, bo widziałam na zwiastunie, że właśnie będzie sporo opcji, będzie można później chyba korzystać z tych obiektów. Nie no, załamka. Załamka z tym moim futrzakiem. Garncarstwo jest super, tak? Oczywiście, że tak. W ogóle ona ma taki <laughs> zupełnie inny strój, zupełnie inną fryzurę do tego garncarstwa. Glazuruj. A tak, poglazurujemy. Zastanawiam się, czy to trzeba najpierw poglazurować, czy później po wypieczeniu, ale chyba najpierw. Dobra, zrobimy tak. Glazuruj. A, i tutaj mamy różne opcje. Rumieniec zrobimy. Albo nie, wiecie co? Inną, inną, inną. Glazuruj. Możemy jeszcze... Nie, nie, nie. O właśnie. Już się bałam, że się nie uda. I chcę Ci dać minimalizm, bo to będzie pasowało do waszego tutaj wnętrza. Nie, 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 nie glazuruj na ten rumieniec. Na minimalizm chcę, kochana. No, lecimy. I co, poglazurujesz mi to? Idealna jest ta piwnica do tego, żeby glazurować <laughs> i lepić z gliny. Jaki masz fajny różowy pistolecik. Ojejku, jak cute. <gasps> Jakie czaderskie. Ej, mega to będzie pasowało tutaj do naszego wnętrza. Jeszcze w tych kolorkach. I co? I to się piecze teraz. Wróć do glazurowania, pokryj powłoką chroniącą przed stłuczeniem obiekt ceramiczny. 10. poziomu to wymaga. I co, wypiekłaś? W piecu do wypalania. Wazon normalna, wykonanie Elsa, glazura minimalizm. Pierwszy projekt początkującego rzeźbiarza, obły wazon. Można do niego włożyć kwiaty. Cudnie! A możemy coś teraz innego stworzyć? A nie, bo my mamy tylko pierwszy poziom. Ale całkiem sporo jest tutaj tych opcji, tych projektów. W sensie wiadomo, mogłoby być jeszcze więcej, ale może będzie jakiś sposób, żeby sobie dodać więcej projektów, na przykład z modów. Hehehehe. No bo No jest ich sporo, ale mogłoby być więcej. Tak, zdecydowanie mogłoby być więcej. Weźmiemy sobie ten wazon tutaj do wyposażenia. Ja myślę, że to jest coś, co musi zostać z nami, bo to jest w ogóle pierwszy wazon, który Elsa stworzyła. No i jeszcze dodatkowy plusik za to, że zrobiła go w dzień ich wesela. Tu był kwiatek i mi zniknął. Tu nie był kwiatek nawet, tu było coś innego. No ale skoro zniknęło, to my sobie w takim razie postawimy gdzieś tutaj ten wazonik, tylko gdzie ja bym wam to chciała postawić? Może mi to wskoczyło do wyposażenia? Ale dziwne, że zniknęło. Nie podobuje mi się to. Dobra, postawię to tutaj i później gdzieś to fajnie wcisnę tutaj we wnętrzu, bo to nawet będzie pasowało w tych barwach. Bardzo, bardzo mi się to garncarstwo podoba. Czy ty sobie już wbiłaś ten pierwszy poziom? Bonusy, mistrzostwo umiejętności. To też jest nowe. Garncarstwo prawie wbiłaś. No to pięknie, prawie wbiłaś drugi. A można po prostu ćwiczyć garncarstwo? Bez tworzenia? Chyba nie można. No dobra, no to zrób jeszcze jeden. Najwyżej to później posprzedajemy. Ty jesteś głodny, więc tak, idź sobie skorzystać, później idź sobie zjedz resztki, a Elsa będzie dalej nam tutaj robiła. Spotkanie hobbystyczne. No wiecie co? Zrobimy to. Galaktyczne zagrywki. Zobaczymy, czy to teraz będzie działać, bo to miało być w Iverstad, prawda? A nie, w Gammelvik. Czy my się wybierzemy do Gammelvik? Czy ja się chcę wybrać do Gammelvik? Osiągnięty drugi poziom garncarstwa. Cudownie! Rozmawiać o technikach możemy teraz i wytwarzać lampiony ze świeczką oraz doniczki z pomocą koła garncarskiego. Spojrzymy sobie na to, jak to wygląda. Tak Aha, nie mogę, póki ona nie skończy. Dobra, to przyspieszamy czas, bo ja chcę, żeby ona skończyła jak najszybciej. Ty stary, jak sobie zjesz, to idź się zdrzemnij, bo jesteś śpiący. A później twoja żona, jak skończy się tu babłać w tym błotku, to przyjdzie do ciebie. Tarirarira, tylko chcę zobaczyć jeszcze, jak będą wyglądały te obiekty z drugiego poziomu. Czy ty będziesz brudna po tym lepieniu? Normalnie uwierz w ducha. Bonus za mistrzostwo. Elsa powinna odblokować bonus kreatywna aura. Ciężka praca, którą wykonała Elsa, zmaterializowała się w postaci bonusu za mistrzostwo. Jeśli Elsa nie spocznie na laurach, będzie mogła emanować swoim doświadczeniem w formie aury, która pomoże znajdującym się w pobliżu simom w rozwijaniu kreatywnych umiejętności. Tak, chcemy to. Odblokowano wyjątkowy akcent rodzinnych przepisów. Elsa odblokowała wyjątkowy akcent dla rodzinnych przepisów, tajemnicze paliwo, zdobywając bonus za mistrzostwo umiejętności. Jejku, ile tu się dzieje w ogóle! Otworzyło to przed nią możliwość zabawy swoimi umiejętnościami na nowe sposoby. Seniorzy mogą też przyznawać bonusy za mistrzostwo innym simom.
Cudownie! Dobra, Elsunia, bardzo się cieszymy z tobą. Czy ty masz teraz nastrójnik? Emocjonalna wrażliwość? Gdzie jest ten twój bonus? Czekajcie, muszę to ogarnąć. Kreatywna aura, to jest to! Tu są te bonusy. A jeszcze wam chciałam coś pokazać, ponieważ w tym dodatku mamy dwie nowe kolekcje. I to są te certyfikowane dzieła sztuki i śmiecinki. I my już kupiliśmy jeden obraz od niego. I mamy też części rowerowe, które można sobie wyłowić albo chyba bodajże wydobyć być może z tych skałek, albo może z tych pudełeczek, które sobie kupiliśmy też od niego. Więc wiecie co, ja bym to wyjęła i na czymś to poustawiała, żebyśmy sobie to mogli otworzyć. Może wrzucimy to tutaj i Elsa to przy okazji nam otworzy. Mamy jeszcze dwa takie pudełeczka. O, kurzyk. To z kurzyka sobie skorzystam. O, jest akt ślubu, jak romantiko. Chodź tutaj, Elsunia, weź sobie to otwórz. Ty miałeś spać, no idź spać, chłopie. Idź to otwórz, Elsa. Co dostaliśmy? Aha, kasę dostaliśmy, otwórz to. I co dostaliśmy? Otrzymuję nic, świetnie, otwórz. Kolejny. I co będzie za to? Aha, pudełko otrzymaliśmy i co będzie za to? Łososia otrzymaliśmy, dobra, ale mamy jeszcze jedno pudełko, więc pudełko w pudełku, otwórz to. O, 3 formularze zwrotu kosztów otwarcia firmy, więc cudownie, fajne te pudełeczka, podobają mi się. Spójrzmy sobie jeszcze tak, co możemy sobie dalej rzeźbić. Doniczka i lampion ze świeczką, więc spoko, ta donica ma w ogóle fajny kształcik, więc to też nam się przyda gdzieś do domu, ale my już teraz rzeźbić w tym nie będziemy. Co ja chciałam jeszcze z Wami dzisiaj zrobić? Dobra, kochani, myślę, że to jest pora, żeby już uczcić tę naszą cudowne nasze wydarzenie, jakim jest ich ślub. I robimy sobie tutaj tak, że budzimy Enrique. Chłopie, bierz się do roboty. <laughs> Oczywiście, że tak. Woohoo! Lecimy. Zmiana nastawienia. Elsa dowiedziała się więcej na temat Sima o imieniu. Aha, i jest teraz obojętna. A to jakie ona miała wcześniej nastawienie? Kurczę, nie wiem, czy to się zmieniło w dobrą, czy w złą stronę. Obojętność. No zobaczcie, oni nie są w stosunku do siebie jakoś tak wybitnie romantycznie nastawieni. No trudno, no. No trudno. Romantyczna satysfakcja uległa zmianie. Ale tutaj nie jest napisane, co się zmieniło. W sensie satysfakcja jest cały czas niby duża u Elsy. Satysfakcja nieznana. No dobrze, nie wiem, jaka wcześniej była też, ale no pozmieniało się tutaj, pozmieniało się, Elsunia.
Lubię tę simeczkę, mimo że nie robiłam jej tak, żeby była jakoś bardzo podobna do Elsy z The Sims 3, to jakoś mam wrażenie, że ma taki vibe Elsy, chociaż Elsa w The Sims 3 nosiła zawsze warkocz, więc może tej Elsuni też damy warkocz? Kto wie, dajcie znać, czy powinnam jej zrobić właśnie warkoczyk. Robimy sobie woohoo. A, jeszcze jedną rzecz chciałam zobaczyć. W takim razie, skoro my tutaj już wszystko uczciliśmy, to kto jest bardziej wypoczęty? Tak, ty jesteś bardziej wypoczęty. Uuu, będzie spektakularnie, czy nie? O nie, nie było spektakularnie, bo poszły minusy. No świetnie, miłośnik Barbara. Lecimy sobie jeszcze z naszym, czy to już jest za późno? Oj, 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 ja się chyba spóźniłam, sprawdź bieżące. A nie, do pierwszej w nocy. Dobra, to tak, to lecimy sobie do Gammelvik i zobaczymy to wydarzenie. Co prawda nie wiem, co to było, bo już za szybko <laughs> kliknęłam, ale to pewnie gdzieś tu będzie, więc wybierzemy się, powiedzmy, że tu może do baru i to powinno gdzieś tutaj się dziać. Nie wiem, czy to dobrze o nim świadczy, że zostawia swoją żonę w pierwszą noc po ślubie i idzie gdzieś w miasto, ale to, że oni wzięli ślub, to jeszcze tak jak mówiłam, nie znaczy, że im się tutaj będzie jakoś wybitnie układać. Czy to jest tutaj? Tak, słuchajcie, pięknie. No dobra, to bierzemy udział w tym wydarzeniu. Będziemy sobie patrzeć w gwiazdy, więc po prostu będziemy mieć szachy i teleskop, bieżące spotkanie. Galaktyczne zagrywki. Bez względu na to, czy twoje intelektualne podboje zaprowadzą cię na skraj wszechświata, czy do stolika do gry w szachy, przyjmiemy cię z otwartymi ramionami. Dostępne będą teleskopy i stolik do szachów. No, czyli w sumie powiedzieli, że będzie to dostępne i to jest dostępne. Dobra, lecimy na to spotkanie, bo mamy jeszcze godzinę. Czy ty zdążysz tutaj dojść? Jejku, jak on się wlecze. No dobra, niech będzie. O, jeszcze ktoś tutaj przyszedł. Cudnie, cudnie, pięknie. Idą sobie simowie. W ogóle jak tu jest jasno, jak ładna noc. Ach, i w ogóle latają nam śmieci. No dobrze, niech latają. Lubię ten motyw, że tutaj się te śmieci tak walają po ulicy. To dodaje takiego realizmu, ale też wy o tym pisaliście, że też wam się to podoba, więc myślę, że to akurat jest fajny akcent, że nam coś tutaj lata. Tu ćmy latają przy latarni. No fajnie, fajnie. Tutaj jakieś... Co to za jakieś dziwne rzeczy? Farby albo inne. Mokre plamy, białe i czerwone. Nie wiem, co to jest. Dobrze, kochani, ja się będę tym miłym akcentem z wami żegnać. Noc poślubna dosyć samotna. <laughs> Zostawił żonę i poszedł sobie w miasto. No cóż, galaktyczne zagrywki zwyciężyły, były ciekawsze niż Elsa. Nie wiem, co o tym wszystkim sądzić. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Zapraszam was do komentowania, łapkowania i subskrybowania. Dziękuję za oglądanie. No i cześć!